Do raju poproszę. Dawno my tu nie byli, co? No. Halo, halo, dzień dobry. Ja tu z Pepco nadaję, siema niebieski. Lecimy dzisiaj na przeglądzik, ale nie wiem, czy lecimy ciuszek, czy półeczka. Kamizelki, tylko przypominam, na mocnych nowościach, ten kolorek tutaj, 40 zł. A to jest męskie, łomatko, świnta. No dobra, to nie wiedziałam, wiecie? A to taki unisex, co to, że męskie. Ja bym tak chodziła w takim kolorze, co to? Dobra, to nie było tematu. 2XL jak coś. Wcześniej nie zwróciłam uwagi, wiecie? Jak żeś babo patrzyła, nie wiem. <laughs> To tylko tak pokażę i lecimy. Chodźcie. To co? Troszkę ciuszka. Chodźcie, bo może akurat coś na nowościach. Znaczy witajcie. Jesteśmy w Pepco na przeglądzie nowości. A to akurat znamy. Ale jak już podniosłam, przypomnę cenę. 50 zł do rozmiaru. Jak to są te rozmiary? To jest 42. Nie wiem, to trzeba by co, teraz lecieć każdy rozmiar? Patrzeć, do jakiego to jest. Tu 44. Ale to jest chyba nowe jednak, wiecie? O. No pewnie, że tak. Właśnie pominęła. O. Dobra, to lecimy, co? Chodźcie. Od rękawka. Rękawek taki wywijany. O. No. Się nie chcę pokazać. Z takim guziczkiem, jedna kieszonka. O. Nawet są kieszenie, dziewczyny, patrzcie. O, i taka konkretna kieszeń, także fajnie. Równa długość, w sensie, że nie ma przodu krótszego, tyłu dłuższego. Można tak wolno puścić, ewentualnie paseczek, nie? No. Dobra, i lecimy dalej, co? Leć, babo. Przypomnę tylko cenę. 70 zł. Całkiem nieźle wyglądają. Co myślicie? Która widziała na żywo? I one są do rozmiaru XL jak coś. Tutaj te kiecki. Na mocnych nowościach 40 zł do rozmiaru 44 chyba. Ja nie wiem, jak oni tutaj patrzą teraz te rozmiary. W sensie piszą na tych metkach. Ale tylko tak przejadę, przypomnę. Znamy już tą kieckę. Dobra. Trochę na lewo, trochę na prawo. Tutaj mamy te marynarki i gaciorek. Ale piszecie w komentarzach, że niezbyt. To fajne. Chociaż ja jestem teraz tak mniej aktywna w komentarzach, wybaczcie. Ale wszystko nadrobimy, dziewczyny. O, to nie jest nowe, ale tak mi się wzięło. 30 zł do rozmiaru 2XL. Tu jeszcze te sylwestrowe. Nie no dobra, nie będziemy tego kręcić. Na mocnych nowościach, ale już podnosiłam. Przypomnij cenę. A przypomnij, babo. 30 zł. Ale do jakiego rozmiaru nie wiem. Dziwne są te metki teraz.
Tutaj gaciorek też na mocnych nowościach 40 zł. Te są akurat w rozmiarze 42. Ale dobra, baba, jakieś nowości. To niby też, ale to już też znamy. Dobra, ale może ktoś nie widział? To tak przejadę. O. Cena 20 zł. Do rozmiaru 3XL. Kurteczki, ale to wszystko było podnoszone. Kamizelki. Nie, no dobra, to nie chcemy, nie? Nie. Czy wróci do tej kurtki? A wrócę. A może tak wam przypomnę tylko. 70 zł, to jest w rozmiarze 40. Dobra, to chyba polecimy na bieliznę. Co wy na to? Bo tutaj na ciuszku nic, nic, nic. Zobaczcie. No. Chyba że piżamka. O pani, jakaś ty ładna. Ale to nie jest nowość chyba, nie? Nie. Jedna jedyna. Tutaj te serduszkowe też znamy. To tylko przypomnę cenę. 35 zł do rozmiaru 2XL. I tutaj też jest coś na nowościach z takim kwiatuszkiem. O. Koszula nocna 20 zł do rozmiaru 2XL. Fajna, bierzcie. Ale to nie wszystko. Tutaj jeszcze takie koszule, ale ja już je podnosiłam. Ale wyglądają naprawdę nieźle. 30 zł to myślę, przypomnę, do rozmiaru 3XL. O. Widać to? W sensie ten wzór. Chyba widać. I o, kolejna nowość na piżamce. Zobaczcie. Koszula 30 zł do rozmiaru 2XL. Tak? Tak. Bardzo przyjemny kolorek. O, może tak wam jeszcze pokażę. Widać? Widać. I co my tutaj mamy? O, kolejna koszula na nowościach. Ta jest w rozmiarze M. A ile ty? 25 zł do rozmiaru 2XL. Tutaj jeszcze takie koszule, ale już je chyba znamy, co? Te kwiatuszkowe. 25 zł do rozmiaru 2XL. Chyba tak. Coś tak mi to się kojarzy. Tą to na pewno znamy. Ach, dobra, to jaki ładny Disney. Ale czy ja to zdejmę, wiecie co? Postaraj się, babo. Na palcach, na palcach. Matko święta, nie zdejmę. Serio. Co to takie zahaczone? Dobra, to tam może to z tyłu? Dobra, mamy to. Jaki ładny gaciorek. Taki troszeczkę dłuższy, widać? O, i taka koszuleczka. Gdzie to przewiesić? Może tu na chwilę. Ta jest w rozmiarze M. 35 zł do rozmiaru XL. O. Tak się prezentuje. Taka szersza. Widać? Chyba widać. O, może tak rozłożę. Tu jest wyszyta myszka. Myszka Miki. Ładna, nie? Dobra, zobaczmy jeszcze gaciorek. Pokaż to się gaciorek. O, taki gaciorek.
Dobra, mamy to, co? No. Teraz odwieź to, babo. Ja nie wiem, jak ja to odwieszę, wiecie? Na palcach. No bo czekajcie, muszę się rozłączyć. Dobra, sytuacja uratowana, ale chyba jeszcze coś zrzuciłam. No ba. Nie wiem, czy to ja, czy nie ja. Ale podniesiemy jak coś. Dobra. Jest szlafroczek, ale znamy go. Niebieski, dawaj. Tak. Tutaj to takie z błyskiem. One się chyba nie podobają, wiecie? Na przecenie 30 zł teraz do rozmiaru XL można sobie strzelić. O, to są to takie mieniące. A na szlafroczku jak tam? Wszystko znamy, to nie chcemy. Dobra, lecimy na lewo. Tutaj mamy takie koszuleczki. Takie zwyklaczki. Przypomnę cena może. To nie jest nowość. Ale może ktoś coś. 8 zł do rozmiaru XL. O, jeszcze takie czarne, czarne wybrane, wiadomo. 20 S na M i L na XL. Czarne, białe. Tutaj na wyprzedaży jeszcze te kurtki, może tak najadę. 55 zł z 80. Dobra. I wchodzimy w alejkę, chodźcie. Tutaj koszuleczki takie zwykłe. Chyba ten nowy kolorek, wiecie? Chyba tak. 17 zł do rozmiaru 3XL. Ale to nie wszystko. Widzę jeszcze jakąś zieleń. O. Ale zieleń znamy. 15 zł do rozmiaru, już wam mówię. Też 3XL. I białe. Dobra, to białych już nie wyciągam, albo wyciągnij, babo. O, ale znamy te białe. To są w ogóle inne niż te tutaj. To jest w rozmiarze XL. Cena 16-15 zł do rozmiaru 3XL. Z tym rękawkiem takim wywijanym. Już wam pokazuję. O, tutaj taki wywijany, nie? Ten ma wywijane, a te są po prostu takie proste. Dobra, czekajcie, mam telefon. Dobra, jeszcze zobaczymy tutaj te kolorki, które doleciały. Chyba nawet nowy wzorek. Chyba tak, do rozmiaru 3XL, 17 zł. Takie ładne motylki. Ale to nie wszystko. Oprócz motylka mamy jeszcze kwiatuszka. Zobaczcie. No i tutaj te śliczne staniczki. Tak tylko przejadę. Taka nowość, ale już my tą nowość już znamy, wiadomo. Ale gaciorek doleciał, nie było tych gaciorków. Takie zwyklaczki. Można sobie teraz do tych zestawów jeszcze strzelić. 10 zł. Po dwie sztuki pakowane do rozmiaru 40, tak? Jak to tu są teraz te rozmiary, wiecie co? Proszę bardzo, do rozmiaru 40. Tak, a tu 44? Dobra, nie wiem, wiecie. Nie, 40. A co to tylko do L? Nie, no to do XL na pewno jest. Chyba bo zamotała, dobra. Ewentualnie takie pełniejsze. Też 10 zł po dwie sztuki pakowane. Idealnie pod te, o, zestawy. To tak najadę, nie? No. I lecimy dalej. Chodźcie.
Tutaj jeszcze takie kolorki. Ale to było podnoszone? Nie, nie było. Jaka truskawa i czereśnia i chyba arbuz, czy to jest melon? Nie wiem. Cena? Zaraz Wam podam. 9 zł. O, no proszę bardzo. A do jakiego rozmiaru? Do 3XL. Zwyklaczków wysyp Pepco. O, zobaczcie, jeszcze tak przejadę. I żółte. Zobaczcie tutaj, co to jest? Rzodkiewka chyba ta. Ważka to nie chcemy. Ważkę znamy. Tutaj też kolejna nowość, 15 zł do rozmiaru 3XL. I pokaż się żółciutki. Też nowość. No to koszulek natrzaskany, co? No. 15 zł do 3XL. Fajnie. Dobra, i dziewczyny, kończę, co? Bo za długo się zejdzie. Także bieliznę sobie zrobimy następnym razem. Te są jeszcze bardzo ładne koszulki. Dobra, wyjmę ją, co? Bo taka ładna serduszka i widzę, że wszystko wybrane, tylko dwie zostały. Fajna, co? No. Dobra. No. Siedzi, siedzi. Niebieski. Wychodzimy. Tak sobie przejdziemy bielizną. Taki smaczek na kolejny przegląd sobie zrobimy. Znamy. <laughs> Znamy. Wszystko, babo, znamy. Ta, tutaj znamy. Chociaż może tutaj to, no nie wiem. Albo to, no nie wiem, nie wiem. <laughs> Dobra, przyjdziemy. I tu jaki gaciorek, ładny kolorek. O, zobaczcie. Dobra, coś by tu natrzaskał, ale ja już nie będę trzaskać. No, natrzaskamy następnym razem. Idziemy niebieski. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Fajniutkiego weekendu Wam życzę. Patrzcie, jak do raju, to wiozą. No teraz stanęły. <laughs> Ale jak z raju, to już na nogach, nie? No takie przesłanie na weekend. <laughs> Okej. Idź, babo, głupia. Idę. <laughs> Cześć.